Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dark Soulsów. No i co? Idziemy do głębin. W ogóle czajcie to, że już jest grudzień? Pierwszy grudnia, kurczę, czy to widzicie? No powalone. A to zawsze tak jest. Im się w sumie starszym, tym szybciej przemija wszystko. O. Ale dosyć takich rozkminek egzystencjalnych. Jest grudzień, za jakieś cztery tygodnie w sumie równo. No święta. Wow. No a tu mamy paniusie, ale no to co z tego, że są święta. I tak będziemy grali dalej w gierki. No. Nie ma wymówki X D. Dobra, także w poprzednim odcinku pokonaliśmy Capra Demona i dzięki temu odblokowaliśmy to przejście i to prowadzi nas do głębin. A wiemy, że bardzo nisko jest Blighttown i tam musimy zabić Zon. Więc na im niżej jesteśmy, tym pewnie tym pewnie bliżej będziemy tego Zona. No. I coś się wtedy stanie. Ale co? To nie wiadomo. Ciach. A co tu jeszcze jest? Tutaj coś jest? Nie. A są ziomy z pochodnią. O kurwa. Muszę potkę wziąć. Potkę Estusika. No i też przy okazji już jutro wleci na kanał odcinek z Terrarii po przerwie tygodniowej. Czy musiałem sobie zrobić taką przerwę, ale wam powiem tak w sekrecie, ci, którzy są tylko tutaj dla Terrarii, że sobie trochę grałem po prostu w tą gierkę poza ten. Właśnie poza kamerą, właśnie tak o, dla siebie. Ale nie na tym save'ie właśnie, w którym grałem serię. No. Więc taka przerwa, nie przerwa, bo mnie trochę ta gra trochę wciągnęła, nie powiem. O kurwa, rzeźnik. No muszę jakoś go ten, wybejtować na atak. Tak. I tak. Dobra, nice.
I tu mamy skrzyneczkę. A w tej skrzyneczce jest duży żar. No niezły żarek. Co my tu mamy? Mamy pieska. No i dlatego właśnie pieski są w tej grze wkurzające. Zwłaszcza jak jesteś w wodzie, która ogranicza twój movement. Dobra, uważać na tył. Bez kitu. Ła! Ty, myślałem, że uniknę go. Może teraz go uniknę. Dobra, nie. Nie, jak to nie trafił? X D. I co mamy? Sakwę. Uważać na tył, wiadomo. Czaruś na wprost. Potrzebujesz przewrót.
You. Yeah, yes, you. Here, over, over here.
Chyba ten czaruś.
Please, you must help me.
No, zrobimy tak. A nie mogę tak. Muszę taki roll zrobić. Pyk.
Thank you. I would have been a supper without you. Been eaten alive, I shudder to think. Thank you. Thank you dearly. I am Laurentius, or the Great Swan. I will not forget my debt to you.
Okej. No spoko, uratowaliśmy ziomka.
Oh, hello there. I'm fine, thanks to you.
Kolejnego. I co? To tyle?
Oh, hello there. I'm
Dobra, no. Pomogłem kolejnej biednej duszyczce. Biednemu człowiekowi, nieumarłemu. Także idziemy dalej. No może tutaj teraz pójdziemy. I teraz zobaczycie, dlaczego kurczę jest... Dlaczego jestem ogarem. Bo patrzcie kurwa na ten sufit. Musimy zrobić takiego trika. To taki kurwysyn. No. Pamiętam, pierwszy raz grałem, to kurwa mnie ten chłop złapał właśnie. Ale się już mu nigdy nie dam. Jak coś. Prawdopodobnie bym zginął, jakbym się... Jakbym mnie się dał mu dorwać. Mamy gościa z pochodnią. Żegnamy pana. Tu mamy... Mamy nic. I tutaj znowu są ziomki, tylko je łatwiej widać. O, Łatwiej ich widać, dlatego że... Dlaczego? Dlaczego? To co mam? Taki jest wgląd na to, na inną część lokacji. Kurwa, jak nie trafiłem? Hmm, nie są to najciekawsi wrogowie do walki. Jak możecie zauważyć sami. Ale no. Jest jak jest. I nawet chyba dusz mało dają, nie? Ile dajesz duszy? Duszek mały. sto dusz. Ja, to to ja wypierdalam. Mamy drzwi zamknięte. Niestety. Mamy szczura. No najpierw ja bym poszedł tu. Na skrzynię. A tu jest drabina. Elo. <clears throat> Jak ja go hitłem? Naprawdę nawet stąd mogę hitnąć? Kurwa, jaki to jest pojebany. Nie mogę z tej strony otworzyć. No dobra. To jest taki ślepy zaułek. Przynajmniej na razie. Dobra, idziemy dalej. Tu coś jest ciekawego o szczurki. Żegnam. Wielki topór. I spokojnie przyda mi się. Idziemy dalej. Oła! Ty kurwa, wypierdalaj. Coś te szczury mnie trują w ogóle. Dobra, nice. Klucz do komnaty ściekowej. No fajnie, fajnie. Teraz sobie tutaj przejdę. Zdobywamy duszę nieznanego żołnierza. To chyba jest boss. A ja jeszcze chciał tutaj iść. I tutaj, moi drodzy, mamy... Wiecie to? Trzeba generalnie skoczyć. Bo jak nie skoczycie, to spadniecie. Chyba zginiecie. No. Mam szczurka. Tylko gdzie ja w ogóle jestem? O kurwa, tu jest ten duży szczur są. Znaczy mógłbym troszkę miejsca?
Dzień dobry. Dobra, nice. A z tej szczurek się, kurczę, schował. Ale no niestety nie dam się. Człowieczeństwo przyda się. A tutaj byłem chyba. Tak, to są te szczurki, które zajmą. Co tu mamy? Potrzebujesz lewo. No nie wiem. Tu mamy z, chyba przepaść. Także wracamy się. Tutaj. I tu mamy kolejną kładkę, którą, z którą możemy spaść. Także robimy manewr z Glinta. No, pułapka na wprost. Co ty nie powiesz? No, pyk. I powinno się udać. Pyk. A sto już więcej. O, co to za ziomek? Czarodziej znowu. Dobra, tutaj mamy szczury, trochę większe chyba. Ale dalej tak samo chujowe. Okej. A chyba tutaj będzie boss. Widzicie tą arenę, jaka wielka? A co my tu mamy? A jeszcze nie mam na te skrzynki, kurde. Wypierdalać. Zbliża się tajemnica. Tutaj. Duży odłamek tytanitu. No spoko. Spoko loko. Spoko loko, chuj ci w oko. Ale tu jest chyba zejście. No tu byliśmy. A, byliśmy, a, byliśmy tylko z innej strony. Z takiej jazdy. Dobra, gdzie teraz mam iść? Chyba... Bez kitu jakiś klucz odblokowałem. Mogę pójść sobie tam, gdzie byłem wcześniej. Tu jakieś duchy, kurczę, z graczy są. Duchy kurcząt. Oj, tu może będzie.
A, o tu są drzwi. No i git, mamy drzwi. I mamy ognisko, nice. To mi się podoba. Możemy sobie levele, levela wbić. To sobie wbijemy w siłę. I teraz mam maksymalny poziom siły, jaki potrzebuję. Więcej już nie trzeba, bo... No bo tak. Bo już więcej nie ma sensu po prostu, bo już te punkty będą miały mniej znacz-, mniejsze znaczenie, mniejszy boost statystyk. W ogóle ile już bije z broni? <clears throat> No jak chcecie sprawdzić damage broni, to patrzcie tutaj na statusa. Macie prawa broń jeden, to jest wasza główna broń raczej. I macie tutaj dwieście trzydzieści jeden obrażeń. Dobra, ja bym chciał iść tutaj. I chyba się wrócimy tu. I... Bo tam były te. I musiałbym się znaleźć ścieżkę. O kurwa, trucizna. Mam coś na truciznę? W ekwipunku może? Oj, chyba nie. Nie mam, kępkę. Kępka fioletowego mchu. No. Taki specyficzek. Jestem przez to zdrowy. A my dalej zabijamy. Siuli. Nie wiem, gdzie teraz iść. Chyba nie w przepaść, nie? To dawaj, idziemy w przepaść. A! Nie przeżyłem. Żabikson tu jest. Okej. Ale dymi widzę. A ja myślę, czemu tak mało H P? Widzę, że spadłem kurwa z wysokości. Dobra, nice. No kurwa, wypierdalaj tym szczurem. Wow. No i co? Okej.
A, to są szczurki. I tu mamy drzwi. Drzwi otworzyć nie mogę. No to witam.
Aye, shwmae, and good day to you. I'm Donald of Zena. I'm just, well, a peddler of sorts. I adore trinkets and oddities, so I trade for them.
Okej. Uciesz się. No spoko.
Hmm, I'm afraid I don't see anything here. Hmm, I'm afraid I don't see anything here.
Ale czego nie widzisz? Kurewko. To tak, mogą być błyskawice, pudło bez dna, kryształowe rzeczy, buty jego. Nie potrzebuję.
Well, that is a shame, but no matter. No, not.
Dobra, dobra. Teraz tak, tutaj idziemy? No dawaj. Okej. Grubas. No co ty, no. Albo to wina moja, albo to wina gry, że taki ciasny kąty daje. A tutaj nic nie mam. Dobra, ale wiecie co? Oj, tu chyba... Dobra, ja myślę, że to będzie ten boss już. To będzie to miejsce. Ja wiecie, ja bym jeszcze poszukał przed pójściem na boska miejsca, gdzie bym mógł sobie... No właśnie, to te drzwi były jedne, które, które się nie dało z tej strony otworzyć. To może tutaj gdzieś są. Na przykład tu. O! No i git. Więc sam tam szybko jeszcze pójdę. Żeby sobie postać wyleczyć lekko. Sobie ziomek jakiś siedzi. A to jest tylko duch. Levela nie wbiję, bo nie mam kasy. Także jebać. Idziemy dalej. Chyba na bossa. Bo może w tej arenie nie będzie bossa, nie? Nie wiadomo. Na sto procent. Tutaj bro, omijamy bro, wrogów, bo nie chcę mi się z nimi bić. Z tym szczurem mi się chce, bo go na hita biorę. Nie, no zatrucie. Weźmy to zatrucie.
Wypierdol. Idziemy tutaj. Ale przed bym się wyleczył. A tu mamy skarb na wprost. Jaki skarb? A tu mam co jeszcze? Broń na wprost. Chwalmy słońce. Ciężka kusza. Nie będę używał. Ale fajnie. Napijemy Estusika i zobaczmy, co tu się stanie. Oho! To będzie bosik. O kurwo mać. Dobra. No napierdalamy! Dobra, o ja pierdolę. Ty, na hita mi ściągnął prawie całe H P. Dobra. Po nóżkach. A. No spokojnie. Ja pierdolę, dobra. Ogon go zaraz jebnę. Nie jebnę, bo uciekł. Pyk. Pyk. No i po ogonie, kurwa, nice. Więc teraz wariaci. Dobra. Teraz tupta. I tutaj. Zapraszam. Kurwa. Dawaj tupta.
O kurwa. No przeczytałem go. Gdzieś tutaj. Dobra. Teraz pyk. I pyk! No i z Esunia. Nie ma ciebie. I mamy klucz do Blighttown. Idealnie. Dobra. Kolejny boss ujebany. Zwykły hełmik mam. dwadzieścia pięć tysięcy dusz. O kurwa mać. Ładnie. Tu mamy światło na wprost. Oj. No chyba nie. No chyba nie. Dobra, także idziemy dalej. Albo bardziej cofamy się. Tak, na spokojnie. Kurwa, czemu ja idę w to? Idę w ścianę, nie wiem. Dobra, to idziemy sobie ten i chyba... Dobra. Jak to nie są drzwi do Blighttowna, to ja nie wiem. Raczej to są drzwi do Blighttown. Więc otworzymy je później. W następnym odcinku to będzie otwarte. I będziemy przemierzali Blighttown. Ale najpierw levele. Także witam. Nowy poziom. Teraz co by tu iść? W zwinność? Szczerze to ja bym poszedł w wytrzymałość. Raz. Dwa witalność. Jedno zwinność. To będzie chyba dobry ten. Bo generalnie ten Claymore to się skaluje z siłą i z zwinnością, więc warto zwinność też ulepszać. Dobra, więc tak to wygląda. My siadamy sobie dalej. Kontynuujemy siedzenie i w tym momencie się z wami żegnam. No, kolejny odcinek, kolejny bossik. Czy będzie jakiś odcinek bez bossa? Może.
A może nie. Nie wiem jeszcze, bo nie przeszłem tej gry jeszcze z wami. Także no, to było na tyle. Jak ci się podobał odcinek, to daj łapkę w górę, subskrybuj kanał, by być na bieżąco z innymi filmami. Czy to z Dark Soulsów, czy to z innych gierek. I zostaw jakiś miły komentarz i widzimy się klasycznie jutro o szesnastej. Także trzymajcie się ciepło. No i papa. Papa, elo, no, narka.